Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w tej chwili w Parku Centralnym na trzecim otwartym biegu po rodzinę zastępczą. Bardzo świetna impreza reklamująca właśnie rodziny zastępcze. Większość z nas zdaje sobie sprawę <clears throat> doskonale, jak trudno jest w tej chwili pozyskiwać rodziny zastępcze i stąd właśnie między innymi, żeby zareklamować rodziny zastępcze, ten bieg organizowany w Parku Centralnym po raz trzeci. Pogoda nam na razie dopisuje, jest fajnie, nie za gorąco, słoneczko nam troszkę przyświeca, frekwencja już w tej chwili powyżej setka zapisanych, a więc zapraszamy na te biegi i cieszymy się, że kolejne trzecie biegi raczej na pewno będą udane.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na kolejnej imprezie zorganizowanej przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, a związanej z promocją rodzicielstwa zastępczego. Dzisiaj mamy już trzeci bieg po rodzinę zastępczą. Głównym celem tego naszego wydarzenia jest właśnie promowanie rodzicielstwa zastępczego. Chcemy przybliżyć Państwu temat rodzin zastępczych, ich funkcjonowanie. Jest to okazja do też integracji rodzin zastępczych w powiecie świdnickim. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy się zaangażowali w realizację tego przedsięwzięcia. Myślę tutaj przede wszystkim o Stowarzyszeniu LZS Świdnica, który nam przygotował tą imprezę. Dziękuję też Świdnickiej Grupie Biegowej, a także wszystkim podmiotom, którzy z nami współpracują, Warsztatom Terapii Zajęciowej, Powiatowi Świdnickiemu, mieście Świdnica za to, że możemy tutaj być. Szanowni Państwo, rodzin zastępczych w powiecie świdnickim bardzo potrzeba. Obecnie na umieszczenie w rodzinach zastępczych oczekuje ponad 30 dzieci. Jest to temat niezwykle ważny. Bardzo potrzebujemy rodzin. Kto może się do nas zgłosić? Wszyscy ci, którzy czują potrzebę wspierania, udzielania pomocy. Mogą się zgłaszać osoby samotne, mogą się zgłaszać również małżeństwa. Wszelkie informacje na temat pieczy zastępczej znajdują się na naszej stronie internetowej PCPR Świdnica, ale także na naszym Facebooku Profesjonaliści z Sercem i Instagramie. Wszystkich chętnych, którzy są zainteresowani losem dzieci, które z różnych przyczyn Nie mogą być umieszczone, czy nie mogą przebywać w rodzinie zwykłej, swojej, naturalnej. Zachęcamy do zgłoszenia się do nas, by otworzyć swoje serca, by otworzyć swój dom i podzielić się tą miłością z dziećmi, które potrzebują takiej formy wsparcia.
Dzisiejsze nasze spotkanie służy promocji rodzicielstwa zastępczego. Jest to bardzo, bardzo ważny kawałek, że tak powiem, naszej pracy w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie i widzimy, jakie wspaniałe przynosi efekty. Pozyskujemy nowych ludzi, to prawda, zawsze jest ich za mało, bo niestety dzieci, które się nie mogą wychowywać w swoich rodzinach biologicznych, tam gdzie właściwie jest ich miejsce, jest coraz więcej. I nigdy nie było tak, żeby było za dużo ludzi dobrej woli, chętnych, którzy mają miejsce w domu, w sercu i chcą coś dobrego zrobić. Ale z doświadczeń naszych wynika, że każdy, prawda, że wczoraj nawet usłyszałam od jednej rodziny, że podobno ludzie chętni zrażają się tym, że nie można, że bardzo są jakieś ostre tam, prawda, te kryteria przyjmowania, badania psychologiczne, pedagogiczne, ale to wszystko jest, proszę Państwa, troszkę przereklamowane w sensie negatywnym. Tak naprawdę to, nie wiem, jakieś pojedyncze przypadki osób, które nie powinny być rodzinami, ale rzadko, bardzo rzadko się to zdarza, ponieważ właściwie każdy, kto nawet dysponuje skromnymi warunkami mieszkaniowymi, ale ma predyspozycję, przede wszystkim szczere chęci i wolę, prawda, i odpowiednie podejście do dzieci. Bardzo często są to osoby, które wychowały już swoje dzieci, mają dorosłe dzieci, zgłaszają się i dzięki nim dzieciaki, które potrzebują rodzin, nie muszą trafiać do placówek. No wiadomo, że placówka również nie jest jakimś najgorszym, prawda, wyjściem, niemniej jednak dziecko powinno wychowywać się w rodzinie. Jeśli nie może być to rodzina biologiczna, to niech to będzie rodzina zastępcza.
Przyjmiemy do biegania na pewno, a więc zaczekamy najwyżej o minutkę, opuścimy, opóźnimy start.
To już trzeci bieg po rodzinę zastępczą, impreza promująca rodzicielstwo zastępcze organizowana przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie.
Szanowni Państwo, przybywa nas tutaj, przybywa, to bardzo nas cieszy.
Cieszę się, że tak dużo osób wspiera promocję rodzicielstwa zastępczego.
W tej chwili do występu wcześniej zapowiadałem, że wystąpią przed biegiem, wystąpią dla wszystkich nas mażoretki Świdnica.
Jestem dumna z naszego centrum, że organizuje takie uroczystości, że wspiera tę inicjatywę, że coraz więcej mamy rodzin zastępczych.
Od roku, to znaczy tak.
Szanowni Państwo, dzisiejsza impreza związana jest właśnie z rodzicielstwem zastępczym. Tak jak wcześniej powiedziałam, rodziną zastępczą może zostać każdy. Może zostać osoba samotna, ale także mogą zostać, rodziną zastępczą może zostać małżeństwo. Aby ubiegać się o taką funkcję, po pierwsze należy się zgłosić tutaj do nas, do naszej jednostki. Mieścimy się na ulicy Wałbrzyskiej 15, gdzie udzielimy Państwu wszelkich niezbędnych informacji. Pierwsza rzecz, należy złożyć wniosek do naszego centrum. Następnie otrzymujecie Państwo informację zwrotną, jakie należy złożyć dokumenty, a spośród tych dokumentów między innymi wyróżniamy takie podstawowe rzeczy jak obywatelstwo polskie, odpowiednie warunki mieszkaniowe. Już w tej chwili ustawa przewiduje taką możliwość, że niekoniecznie trzeba zamieszkiwać nasz powiat świdnicki, by zostać rodziną zastępczą dla powiatu świdnickiego, więc zdarzają się nam takie sytuacje, że osoby z innych powiatów zgłaszają się również do nas, bo chcą pełnić funkcję rodziny zastępczej dla naszego powiatu. Aby zostać rodziną, trzeba także odbyć szkolenie. To szkolenie trwa około 54 godzin. W trakcie tego szkolenia Państwo macie okazję poznać przede wszystkim zasady funkcjonowania rodzinnej pieczy zastępczej, rodzaje rodzin zastępczych, które możemy podzielić na rodziny spokrewnione, rodziny niezawodowe, rodziny zawodowe. Aby zostać rodziną zastępczą, trzeba także mieć odpowiednie warunki mieszkaniowe. Przewiduje się, że przynajmniej jeden pokój powinien być przeznaczony dla dzieci, które zostaną przyjęte do pieczy zastępczej. Natomiast z tych takich formalnych warunków to to, co najważniejsze, to serce. Serce, taką otwartość na współpracę, otwartość przede wszystkim na przyjęcie dziecka, które przyjmujecie Państwo do własnego domu. Bardzo potrzebujemy rodzin zastępczych, dlatego każdy, kto do nas się zgłosi, zostanie przyjęty, zostanie poinformowany, co należy zrobić, aby taką funkcję pełnić.
Od ponad pół roku jestem rodziną zastępczą i powiem szczerze, że życie po prostu nabrało sensu. Jestem przeszczęśliwa, mam w pieczy zastępczej dwie przecudne dziewczynki, jest nam ze sobą naprawdę cudownie i no tak jak mówię, po prostu życie nabrało sensu. Także polecam wszystkim bardzo serdecznie, najpiękniejsza rzecz w życiu. Chyba nigdy nie byłam tak szczęśliwa jak teraz. Pozdrawiam. Oczywiście nie jest łatwo, bo też były bardzo ciężkie chwile i na pewno trzeba się przygotować też na wiele takich właśnie trudnych momentów, ale kiedy się je pokona, to jest po prostu naprawdę pełnia szczęścia.
Dużo osób się zgłasza na Wałbrzyską 15 wtedy, kiedy spojrzy, prawda, widzi, że jest ta akcja taka prowadzona cały czas. Poszukujemy, zawsze jesteśmy chętni, zapraszamy na ulicę Wałbrzyską 15 do pokoju numer 30, 28. Wszystkiego się można dowiedzieć, prawda? Szkolenia są w różnej formie, są u nas na miejscu, są również online w bardzo dogodnej formie. Najważniejsza jest dobra wola, no i oczywiście predyspozycje, dobre chęci i to, że chcielibyśmy coś dobrego po sobie zostawić. I z doświadczeń rodzin, z którymi miałam kontakt i mam do tej pory, wynika, że była to jedna z lepszych decyzji w ich życiu, chociaż nie ukrywam, że czasami bywa ciężko. Teraz mamy bardzo dużo pomocy psychologicznej, pedagogicznej. No bywa trudno, prawda? Nie można powiedzieć, że to jest taki najlżejszy kawałek chleba, ale można z tego też uczynić sobie zawód, zostać zawodową rodziną zastępczą z czasem i wtedy jest to też taki pomysł na życie, a przy okazji coś dobrego do zostawienia po sobie, do zrobienia dla ludzi dobrej woli, których jest bardzo dużo wszędzie, tylko niektórzy nie wiedzą o tym, że mogą coś tak dobrego zrobić.
To jest niespodzianka chyba dla wszystkich. Tak, pani prezes? Niespodzianka dla wszystkich. Taniec integracyjny. Zapraszamy wszystkich. Kochani, dzieci, młodzież, dorośli, wszyscy chętni mogą dołączyć do mażoretek. Taniec integracyjny. Zapraszamy, szczególnie dzieci zapraszamy. Można dołączyć do naszych mażoretek.
Bardzo proszę.
Wobec powyższego czynność wystartowania dokonam osobiście. Oj, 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 mamy tutaj lidera biegu przed nami. Poprosimy bardzo uważać, by nie stratować.
Już startowała grupa ponad 200 osób. Z pieskiem prosimy na bok. O. Bardzo liczna grupa, no to nas bardzo cieszy. Im więcej osób na starcie. Przypomnę, jedno okrążenie lub dwa okrążenia, w zależności od możliwości. Wszystkie osoby, które mają opaski na ręku, będą otrzymywały na linii mety nagrody. Koszulki piękne w kolorze lila, medale, napoje, batony energetyczne.
Czy pan na czaplę czatuje tutaj?
Szukamy czapli siwej.
Bywa. Większość zawodniczek, zawodników oczekujemy na pozostałych zawodniczki, zawodników, a tych, którzy już ukończyli, zapraszamy z opaskami, oczywiście zapraszamy na linię mety, a później do naszych stoisk, stoisk Bojanic, stoisk WTZ-ów, czyli warsztatów terapii zajęciowej, stoisko schroniska dla bezdomnych zwierząt, które jest również z nami, Fundacja Mam Pomysł działająca na rzecz schroniska, swoje gadżety mają do rozdania. I tak przy okazji powiem, że bieg z pieskiem, tak to ogólnie nazywamy, a więc bieg charytatywny, z którego dochód będzie przeznaczony na działalność schroniska, a sam bieg służy rozreklamowaniu działalności Fundacji Mam Pomysł oraz schroniska dla piesków w Świdnicy. Odbędzie się 30 czerwca, 30 czerwca 2024 roku, również o godzinie 12, a biuro zawodów również będzie czynne od godziny 11. Z tego co wiemy, schronisko przygotowuje dużo, dużo innych atrakcji. Zapraszamy 30 czerwca 2024 od godziny 11 czynne biuro zawodów. A więc potwierdzamy, 30 czerwca, godzina 11, zapraszamy na bieg charytatywny schroniska dla bezdomnych zwierząt w Świdnicy.
Nie da się ukryć.